Trump to jest nowojorski biznesmen, on ma specyficzny sposób prowadzenia biznesu, tak? I on, tak jak miał specyficzny sposób prowadzenia biznesu, tak samo specyficznie zarządza państwem. I w momencie, kiedy on jest niezadowolony, a jest niezadowolony z tego, że no, Władimir Putin, oficer KGB go ograł, tak? Bo go ograł i w Alasce, a później jeszcze poleciał do Chin i tam go dwa razy ograł, spotykając się z Xi Jinpingiem i premierem Indii. On dostał jakby no, mokrą ścierą w twarz. No i teraz musi coś zrobić, tak? I teraz to jest jego zmiana retoryki. Zresztą ja nawet dzisiaj rano czytałem artykuł, tylko już nie pamiętam, na którym portalu to był, czy to był CNBC, czy to był Washington Post, opisujący właśnie to, że to jest element gry Trumpa, tak? Że teraz on niby zmienił retorykę, której de facto miał nie zmienić, no właśnie ma pokazywać, że jest obrażony, obruszony na Władimira Putina, który go oszukał, i ma mu pokazywać taką swoje twarde oblicze, żeby go jakby przymusić, ja nie wiem, czy w ogóle da się przymusić szalonego władcę Kremla do jakichkolwiek rozmów, no ale żeby go przymusić do tego, żeby on z nim zaczął rozmawiać o możliwych rokowaniach pokojowych.